Poradzę. No, grunt, że przynajmniej z niskopoziomowymi stworzeniami nie ma problemu większego. Dobra, save'a tu zrobię. Już prawdopodobnie straciłem tego pana. Zaraz zobaczymy, czy warto z nim się zadawać. Już widzę, że tak średnio. Dobra, mniejsza, potem se wczytam. Sprawdzę, czy tu jest coś ciekawego, a w razie... No nie, ten debil właśnie idzie w pułapkę. Dobra. Nie mamy się obawiać co Frejdy. Z Frejdą raczej nie dojdzie do pojedynku. Nie ma takiej możliwości. Zobaczmy, nic, nic. Nie, zdecydowanie to nie było warte nasz... A o tam mniejsza. Ci awanturnicy i tak chuja pomagali. To już straćmy. A więcej obrońców się nam przyda z pewnością. Dobra, z nimi już się nie będę... Z gryfami to nie ma mowy. No fucking way. A nie, nie, do! Co cel niezrealizowany? Po co kaman? A mniejsza. Dobra, mniejsza. Wiem, fanatycy go zatrzymali. W sumie nie pamiętam, jaka była nagroda za to. Szczerze mówiąc. Dobra, mniejsza u niego. Nie udało nam się wypełnić zadania. No trudno. Efekt... A to dlatego, że dawno nie grałem. No i Frejda nam od tej pory znika już. I nie musimy się ją przejmować. Dobra, wezmę eksperckie machiny bojowe, żeby mi oblężenia chociaż łatwiej szły. Bo podczas tej kampanii troszeczkę ich będzie. Stop, coś ominąłem. O Jezu, jak ja to mogłem ominąć? Powiedzcie mi to. Jak ja to mogłem ominąć? Ślepy jestem chyba. Dobra, ale z tego co pamiętam, ta misja też jakoś szczególnie trudna nie była, tylko trzeba uważać na jednostki i oszczędzać się i zbierać. Dobra, dwóch tam możemy poświęcić. Dwóch strażników, obrońców to jest nic. Gwarantuję wam to.
Zresztą 2 za 7 to ten, to jest co to za cena. A potem sobie jeszcze będziemy mogli ich mieć więcej za pomocą karawan. Bo oczywiście wątpię, żeby ktokolwiek tutaj by łaził specjalnie po to, żeby zbierać jednostki. Smokcie. Nie, nie, z nimi się nie biję, bo ostatni, z tego co pamiętam, to był mój gwóźdź do trumny, jak się z nimi w bitkę wpakowałem. Więc od razu mówię, że nie. Chociaż on też raczej nie pilnuje czegoś, co jest warte walki z 5 smokami, bo podejrzewam, że ich jest mniej więcej tyle. Znaczy co najmniej 5. Bo pojet to jest właśnie ten co najmniej 5. Przynajmniej według starego systemu. A z tego co pamiętam, tutaj jest stary system. Dobra, zanim się oni dowloką, to spokojnie możemy ich tłuc. Czemu tak mało szczęścia mamy? No teraz to się zdziwiłem, powiem wam szczerze. Czemu mamy tak mało szczęścia? Chyba że mamy jakiś specjalny tydzień, który polega na tym, że szczęście jest obniżane, bo chyba taki jest właśnie. I oczywiście już oddał swoje 2 strzały. Da w sobie radę. Nie powinien mu zrobić krzywdy. Dobra, jedziesz. A on nie ma nawet pełnej skuteczności w walce w zwarciu. To dopiero harcownik ma. Dlatego warto mieć jak najszybciej harcowników. Po pierwsze mają to chyba o jedną włócznię więcej do miotania, po drugie właśnie mają pełną skuteczność w walce w zwarciu. O! No nie, też nie jestem pewien, czy z nimi warto się wdawać, ale spróbujmy. Może się to nie... Dobra, to są za duże straty. Świetnie.
Grunt, że mało punktów zdrowia. Dobra, poczekamy, aż się oni doczłapią do nas. Zaraz spróbujmy sobie zafundować nietykalność. Co do ciebie spróbujmy tego. Czy tak to pewnie tak zajebiście zadziałało. Ale szczęście było, no to git. O, tutaj dwóch. No to już nie jest źle. Dobra, była tam szansa, ale niestety uda się, musi się, no i gówno. Się nie udało. Dobra, na sobie użyjemy runy no, zmartwychwstania. Troszkę to nam... No, na szczęście już bitwa skończona. I tak starty są lepsze. Artefakty gówniane. W sumie tylko to byłoby fajne, ale nas nie stać. Więc ta walka cała była bezcelowa. No tu Archanioł. Świetnie. O, ale tutaj mamy wsparcie jakieś. Harcownik. Świetnie. Ekran to zaplułem, ale mniejsza o to. Kosza, o kosza. Zaraz, rekrutujmy sobie koszary. A właśnie, czy mamy... A właśnie, jeszcze pamiętam, co mnie wkurwiało w tej misji, w tej kampanii. Te pierdolone limity po prostu. To mnie tak po prostu denerwowało, że wy nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić. Nie no, tak źle nie było, ale mnie to irytowało strasznie, że mam limity właśnie. Bo nie bez jakiej racji są te limity, co nie? Ja nie lubię się spieszyć. Nigdzie. Dobra, poczekajmy, aż psinka sama podejdzie.
Sprytnie, ale niestety muszę cię zaskoczyć. I tak cię dosięgnę. Nie, wolałem, żebyś już ich wykończył. Ja w ogóle nie rozumiem, po co Wulfstanowi jest... Wulfstanowi po co jest ten toporek, skoro i tak jego mamut wszystkich ten zabija. To jest troszeczkę takie bez sensu, ale mniejsza o to. Ja tej grze jestem naprawdę w stanie bardzo dużo wybaczyć. Pewnych rzeczy oczywiście nie wybaczę, ale... Nie. Nie warto. A, myślałem, że będę miał jeszcze jeden dzień. Ale jednak nie. Znaczy ja chyba wiem, wam szczerze, dlaczego ci panowie mają tak mało amunicji. Bo do rozwoju miasta wymagane jest właśnie... Do rozwoju miasta fortecy wymagana jest kuźnia. Czyli sobie wtedy można kupić jakby ten wóz, co nie? A nie jest tak, że nie może, że nie musimy tego budować, no. Więc myślę, że chyba w tę mańkę bardziej twórcy uderzali. Dobra, podejdźcie jeszcze trochę. Szmaty. Dobra. Spróbuj, jako że mam dużo kryształków, to spróbujmy. Co? Tak? Ja pierdolę, no. Się nie spodziewałem tego. Ja myślałem, że będzie pudło, ale gówno. Dobra, jednego i drugiego mamy dużo, więc se poszaleją. Ale to chyba działa chyba tylko w zwarciu. Wiecie, tak się spostrzegłem. Dobra, nie dosięga, więc... Dobra, nasz.
Ale się zawiodłem się na tej runie strasznie. Myślałem, że jest lepsza. Ale mniejsza już. Nie histeryzujmy. Ja mam nadzieję, że jak zajmę miasto, to będzie chociaż tak w połowie rozbudowane. Bo mi surowce są do run potrzebne, a nie do rozbudowy miasta. A gracz niebieski, to o niego się nie martwię, on już nic nie zrobi. No. Zaraz, mi się wydawało, że mam już... Mniejsze. Wydawało mi się, że mam lepsze szczęście, ale się znowu przeliczyłem. Muszę coś wymyślić, żeby ich ominąć. Stop, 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 stop. Tam już coś widzę. Mianowicie koszary obronne. I to tędy chyba trzeba było wyprowadzić właśnie naszego przyjaciela. Ja jestem pewien, że to tędy trzeba było. O, włócznicy! To jeszcze lepiej niż strażnicy. Tu jest horda fanatyków, to nimi się zajmiemy później, jak pozbieramy okoliczne badziewia. O, to jest trochę podejrzane, że tak bez żadnych straży. O, a tutaj jakaś niespodzianka na nas czeka. Tu... Prawdopodobnie będzie po jednym. Tak myślałem. Tu jeden. Tu jeden. I tu drugi. No, to nas nie pocieszyło. Mniejsza. Lubię takie lightowe misje w sumie. Nie są wcale złe. Moment, zebrałem to? Zebrałem. Ja już chyba odruchowo to zbieram, wiecie? I nawet nie zauważam, że to zbieram. Proszę bardzo, bez strat przeprowadzona bitwa. No jest pięknie. Nie będę tego nazywał inaczej.
A, mamy stajnię, dlatego takie kawały drogi pokonujemy. Jest? Są. To zbieram. Teraz chyba trzeba było iść w górę. Trzeba znaleźć sposób, żeby ominąć te gryfy, bo ja jestem pewien, że był taki sposób. I się chyba walczyło z jakimiś innymi kreaturami. A gryfy to naprawdę dziadostwo, z którymi nie chciałbym walczyć. A jestem ciekaw, dokąd mnie ta dróżka zaprowadzi. Taka prosta jest ona. O, to jakieś obozowisko. Dobra, ja radzę zbadać okolice teraz, bo potem będzie nam nałożony kolejny limit czasowy, czyli znowu będziemy musieli się spieszyć. Za czym, jak wiecie, specjalnie nie przepadam. A to wiem, tędy... To w sumie już wiem, po co, co to za dróżka. Znaczy, w sumie nie wiem, tylko mam podejrzenia. Czy trafne, no to się okaże. Ale jeszcze chcę sprawdzić. Coś tutaj jest kolejne wyjście z podziemia. Oj, to bym zajął, ale za dobrze chronione. Żywioły, to już im podziękuję. A co oni pilnują? Niepotrzebne to zaklęcie. Dobra, mniejsza. Tu! O, świetnie, dużo złota. Tylko musimy zacząć z dżinami. Mniejsza. Dżiny, jak widzimy, pamiętamy, to cioty są. Więc nimi się nawet nie ma co przejmować. O, znowu. O nie, ale magowie to już inna bajka jest. Nie rozumiem, czemu ja tak marudzę na wszystko, że o Jezu, to... No, a ten już chyba sobie postanowił postać. Gościu. Dobra, ja stąd wydupczam. Bo jeszcze ten... A nie, on chyba się nad czymś zastanawia. Poczekaj, gnoju, tylko się dozbroję i cię dorwę wtedy. Będziesz biedny wtedy naprawdę.
O Jezu! Czemu ja tego nie zrobiłem? Czy jest... No... Serio, ja muszę sobie wzrok ich przebadać, no. Znowu nie zauważyłem ten. Znowu czegoś nie zauważyłem. To już jest czysta ślepota. Dobra, pozwiedzajmy sobie dalej tą okolicę. Bo jak zajmiemy miasto, dostaniemy kolejny limit. A jak żeby inaczej. Z tego co pamiętam, to jego armia raczej... O, Cytadela. No to już widzę, że nieźle jest rozbudowane to miasto. Więc raczej nie mam się co obawiać, że będzie ono dupnie rozbudowane. Bo musi mieć Cytadela to co najmniej 9. poziom. Co najmniej. O, elita. Dara, wampiry to one są. Są wkurzające, ale w sumie do zdzierżenia. Dobra, mniejsza. Dara do obrony, bo tutaj obrona jest troszkę u niego niska. Tak zauważyłem. O, moment, oni przyłączą się? No pewnie się przyłączą. Świetnie. O, kolejny kryształ. Kryształy to trzeba zdobywać. To smoczą utopię sobie daruję, bo to są tylko surowce. Nawet nie wiem ile. Nie chce mi się nawet domyślać. Dobra, jadę nią. Yo. Je. Czyli muszę wziąć sprawy w swoje ręce.